Janusz Rafał Głowacki wystawia swoje prace w Muzeum Historii Katowic w dziale teatralno-filmowym. Tytuł prac: Obrazy punktowane. Precyzyjna robota.
Owszem, tak. W związku z tą wystawą syn mój nakręcił taki krótki filmik i wrzucił to na YouTube'a, żeby każdy mógł sobie zobaczyć, jak kropkuje i jak potem na końcu animuje te sekwencje, które tworzę w postaci tryptyków, poliptyków i tak dalej. I to dla nas jest bardzo ważne ze względu na to, że wtedy widać, jak te obrazy się poruszają. On to zrobił na takim poklatkowych sekwencjach i wtedy to ładnie widać. Wystarczy wpisać tylko Janusz Rafał Głowacki na YouTubie i te filmy wyskoczą. A to specjalnie robiliśmy ze względu na to, że w tym dziale filmowo-teatralnym jest ta wystawa, żeby każdy mógł sobie zobaczyć, jak ewentualnie można te obrazy poruszyć, tworząc króciutki cykl ruchomy.
Skąd pomysł na tworzenie właśnie takich symetrycznych, geometrycznych obrazów?
Wydaje mi się, że ten porządek, ta harmonia, która jest konsekwencją właśnie takiej symetrii, chyba istnieje w każdym z nas i po prostu gdzieś wewnętrznie po wielu różnych stylistycznych etapach twórczości postanowiłem badać, w jaki sposób reagują te symetryczne konstrukcje tworzone z prostych, kardynalnych figur geometrycznych typu koło, trójkąt, kwadrat i jak można je właśnie poprzez typologizowanie zjawiska układać. I w ten sposób dochodzić do pewnych odkryć poprzez to, że wytrwale drążę jeden temat, powtarzając kilka sekwencji, troszeczkę, <laughs> powiedzmy to wytrwale i długo.
Ale patrząc na te obrazy, każdy sobie co innego wyobraża. Są tu takie style wężowate, okrągłe, kropki, kreski. No po prostu to wszystko działa na wyobraźnię.
Po to chyba to robię, żeby każdy w pewien sposób też może sobie to interpretować na własny sposób i to jest chyba bardzo ważną cechą tych obrazów, że nie tylko jednoznacznie, ale wieloznacznie możemy je odczytywać.
Jak długo pan się zajmuje takimi dziełami?
Tego typu obrazy już maluję prawie 9 lat. Także to już kawał czasu poświęciłem i To naprawdę wymaga wytrwałości ogromnej i cierpliwości i pokory.
Czyli kawał czasu. I cierpliwości.
Tak jest.
Też. I to są płótna.
Tak, płótno, olej, tak jest. Technika, tak jak już mówiliśmy, punktowana, czyli małym, cienkim pędzlem punktuje po kolei fragmenty, budując.
No, drobiazgowa robota.
Tak, taka misterna, drobiazgowa robota.
No i cóż, mogę tylko pogratulować, że jest ta cierpliwość i chęć tworzenia czegoś nowego, bo nie spotkałem się jeszcze z tego typu pracami.
Dziękuję, <laughs> dziękuję bardzo.
Ja dziękuję bardzo.